Przed nami ostatni weekend wakacji. Będzie on obfitował w dużo imprez, na które zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców Skarżyska jako współorganizator wraz z prezydentem miasta Skarżyska Kamiennej Konradem Kroningiem. Już w piątek o godzinie 16 zapraszam wszystkich na Plac Taffa. Będzie tam kolejna impreza, już kolejna edycja Kinoparku. Kinopark to nie tylko pokaz filmów, będą tam również atrakcje przygotowane dla dzieci i młodzieży, będą również gry wielkoformatowe, będzie pokaz ognia, będzie również przegląd zespołów muzycznych. Zapraszam serdecznie. W sobotę 29 sierpnia zapraszam wszystkich mieszkańców do sali widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury. Wystąpią dla Państwa artyści z Opery Wiedeńskiej, zagrają arie opery, również to będzie literatura muzyczna polska, jak i również światowa w towarzystwie fortepianu. Ostatnia niedziela wakacji. Zapraszam serdecznie na Plac Taffa. Będą to dożynki powiatowo-gminne. Również jako współorganizator Miejskie Centrum Kultury wraz z prezydentem zapraszamy wszystkich mieszkańców. Gwarantujemy naprawdę udaną zabawę. Będą również atrakcje dla dzieci, będzie również występ, będzie Gwiazda Wieczoru, zespół Romansa. Zapraszam wszystkich mieszkańców.